Cześć, z tej strony Adek z kanału Gramy w Piłkę. Dziś moim gościem jest Bartosz Nowak, piłkarz Górnika Zabrze. Dzień dobry.
Cześć.
Sezon po, pomału dobiega końca, a jest z niego pan zadowolony tak osobiście? <clears throat>
Myślę, że nie do końca. Zawsze jakiś tam niedosyt pozostaje i ja akurat mam zawsze poczucie, że, że dało się zrobić więcej, ale no tak to, tak to czasem bywa i na pewno źle nie było, zarówno indywidualnie, jak drużynowo, ale można było jeszcze troszkę i nadal można, bo jeszcze dwa mecze do końca zostały, także myślę, że zawsze można troszkę więcej jeszcze zrobić.
Czy po którymś z meczów z tego sezonu czuje pan niedosyt, że mogliście uzyskać lepszy wynik?
Szczerze mówiąc, to przy większości przegranych spotkań czuję taki niedosyt. Rzadko w tym sezonie, no może pomijając te dwa pierwsze mecze sezonu z Pogonią i Lechem, gdzie, gdzie wtedy słabo weszliśmy w ten sezon i, i byliśmy naprawdę słabsi, to, to w, w, w większości tych spotkań, gdzie straciliśmy punkty, to, to czuję, czuję niedosyt.
Chciałem zapytać teraz o Lukasa Podolskiego. Jak, jak się panu się gra u jego boku? Jak prezentuje się na treningach? Jest taki jak w meczach, czy lepszy?
No ja myślę, że na początku takie granie z, z Lukasem to, to było takie duże przeżycie, bo jednak to, wiesz, wielka, wielka postać dla każdego, który się, kto się interesuje piłką, czy interesował. I, i to było takie fajne, fajna ekscytacja, jak on będzie wyglądał w treningu, właśnie jak na meczu, ale myślę, że dzisiaj to, to już po prostu jest normalny kolega z szatni, normalny człowiek. Myślę, że to, co, to, co prezentuje na meczu, prezentuje też na treningu. No i tak, tak to wygląda.
A jaki jest w szatni? Pomaga, po, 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 podpowiada, czy może bardziej raczej się chwali? Z kim to nie grał i gdzie?
Nie, nie, myślę, że w drugą stronę. Raczej, raczej Poldy to jest taki, lubi sobie coś pożartować, lubi, lubi po, pogadać. Opowiada to tylko wtedy, jak ktoś zapyta, czy, czy się zainteresuje, tak? A, ale sam z siebie raczej nie, na pewno się nie chwali.
Dobrze, porozmawiajmy o pana dzieciństwie. Zacznę jak zawsze. Jakim był pan uczniem i jaki miał pan ulubiony przedmiot?
No, no powiedziałbym W F, ale to jest logiczne, tak? Ja myślę, że akurat uczniem byłem całkiem, całkiem grzecznym i, i oceny też miałem dobre, bo, bo raczej wiedziałem, że, że szkoła to jest ważna sprawa i nie, nie sprawiała mi jakoś problemu. Zawsze przed każdym rokiem stawiałem sobie jakieś takie cele swoje, tak jak mam teraz w meczach, mam zawsze cele indywidualne, mam cele drużynowe, tak samo na sezon też mam swoje cele, które, które zachowuję dla siebie, tak samo w szkole też takie robiłem.
I, i raczej udawało mi się je spełniać, a ulubionym przedmiotem to myślę, że zawsze był chyba angielski. Myślę, że zawsze wiedziałem, że on będzie mi kiedyś potrzebny. Od małego lubiłem się go uczyć i naj, największą frajdę mi sprawiało chyba oglądanie filmów i seriali w języku angielskim i, i z napisami. To jest taki, taka podpowiedź, jak się fajnie łatwo nauczyć języka.
A na lekcjach W F u był pan wybrany przez druż- do drużyny, przez kolegów do, po, na początku czy raczej pod koniec? O tak.
Ja zawsze wybierałem drużyny.
Mm, dobrze. Kto był pana idolem i jaką miał pan pierwszą koszulkę?
Idolem, tak?
Tak, i koszulkę pierwszą. Jak?
Moim idolem zawsze był i będzie Raul González z Realu Madryt. Myślę, że dlatego też od zawsze lubiłem Real Madryt. I to była moja pierwsza, druga i trzecia koszulka.
Ym, dobrze. Yy, komu pan kibicował w dzieciństwie?
No tak jak powiedziałem, Realowi, Realowi Madryt. Przez to, że, że uwielbiałem patrzeć, jak Raul gra, uwielbiałem patrzeć jego spokój, oglądać jego spokój przy, przy wykończeniu akcji, jego taki zmysł. Wiadomo, tych piłkarzy było bardzo dużo takich, których lubiłem oglądać, lubiłem na nich patrzeć i brać przykład, ale jednak Raul zawsze wybijał się ponad wszystkimi.
A chodził pan może na mecze Broni albo Radomiaka? Yy, a był pan może na derbach?
Nie, nie, powiem szczerze, że właśnie wielu moich znajomych i praktycznie większość mojego osiedla i, i wielu przyjaciół było od zawsze kibicami zagorzałymi Radomiaka i ja raczej lubiłem patrzeć na, na inną piłkę, na mecze, szczerze do, do momentu, kiedy sam nie zacząłem grać w profesjonalną piłkę, to, to raczej na mecze nie chodziłem i oglądałem wszystko w telewizji.
A to jak to się gra z, ja, jako pan w barwach Górnika Zabrze przeciwko Radomiakowi Radom?
No na pewno było to ciekawe. Pierwszy, pierwszy mecz to było ciekawe przeżycie jeszcze w barwach Stali Mielec, bo wielu moich znajomych, wielu moich przyjaciół było na trybunach, wielu moich znajomych, z którymi grałem na, w młodszych latach, było na boisku i, i to było ciekawe przeżycie i hmm, chyba nawet w tym pierwszym meczu zremisowałem zero zero z tego, co kojarzę. To też taki niesmak pozostał, bo, bo bardzo chciałem się pokazać z dobrej strony, a tak nie do końca nam wyszło. Ale myślę, że tak jak dzisiaj to już jest mój któryś mecz z Radomiakiem, to, to już, to już nie jest, nie jest nic wielkiego. Zawsze to są fajne mecze, bo, bo mówię, mogę się spotkać ze znajomymi i na boisku, i, i też na trybunach, bo, bo wielu osób, wiele osób znam, a, ale no tak jak mówię, trochę, trochę to już, już tak się unormalizowało.
Pamięta pan swój pierwszy trening w Juniorze Radom?
Pierwszy trening?
Tak.
No może pierwszego treningu nie, ale pamiętam, jak bardzo dobrze pamiętam te pierwsze treningi tak ogólnie, jak one wyglądały, jak jeździłem ze znajomymi, rodzice nas wozili, mój tata czy tata kolegi zawsze nas na zmianę wozili na treningi i pamiętam na takiej małej hali zawsze, zawsze graliśmy na bramki jeszcze na, narysowane na ścianie albo na materace, także no to były ciekawe, ciekawe, ciekawe treningi.
Później był, był pan w P K S-ie Makowiec, gdzie był między innymi Bartłomiej Kalinkowski i Patryk Wolski. I też w Młodzikach osiemnaście. Zmieniał pan kluby, żeby podwyższać swoje umiejętności?
Nie, wiesz co, raczej w tych czasach moich młodości, że tak powiem, gdzie, gdzie jeszcze to my te kluby zmienialiśmy, bo przechodziliśmy praktycznie całym moim rocznikiem, zmienialiśmy po prostu drużyny, tak, bo w pewnym momencie jak byliśmy w juniorze, mieliśmy bardzo fajną drużynę, bardzo też ten trener, który tam był, bardzo wiele nas nauczył, bo bardzo indywidu- indywidualizował treningi. I później jak ten mój rocznik, że tak powiem, się, się nie wiem, nie pamiętam, czy rozpadł, czy, czy po prostu go zamknęli, to przeszliśmy całym moim rocznikiem, całą tą drużyną, przeszliśmy do drużyny P K S Makowiec, tak jakby stworzyliśmy swój rocznik w innym klubie sąsiadującym miasteczkiem, miastem, wioską, nie wiem dokładnie, Makowiec to chyba taka wioska czy miasteczko, to, to stworzyliśmy swój, swój, swój rocznik i, i przystąpiliśmy do rozgrywek.
Zanim trafił pan do Gwarka, był pan na testach w Cracovii, które pan zdał. Dlaczego pan nie został?
Dlaczego nie zostałem? No myślę, że to, to wiele, ja to by trzeba było zapytać chyba mojego taty tak naprawdę, bo to on wtedy był ze mną razem z Patrykiem Wolskim, wtedy, wtedy byłem na tych testach i mm, nasi rodzice gdzieś wśród, nie wiem, rodziców, że tak powiem, rozmawiali ze sobą i, i po prostu stwierdzili, gdzieś tam mój tata usłyszał, że, że są fajne, jeszcze jest klub i szkółka w Gwarku Zabrze i warto byłoby spróbować się tam dostać. I po prostu jak zaczęliśmy szukać, czytać o tym Gwarku, to, to stwierdziliśmy, że, że spróbujemy. A czasu jeszcze trochę mieliśmy, także pojechałem zobaczyć w Gwarku, spodobało mi się trochę bardziej, może nie wiem, nie pamiętam nawet, czy to była już do końca moja decyzja, czy taty, ale, ale myślę, że, że wyszło warto i, i, i naprawdę nie, nie żałuję i, i wszystkim polecam.
Yy, tak jak pan powie-, powiedział, jak pan wspomina te początki w Gwarku, to nie miał pan może później yy, momentu zwątpienia, żeby wracać do domu?
Nie, ja nigdy, ja raczej od, nigdy nie miałem zwątpienia, żeby wracać do domu. Ja od zawsze wiedziałem, że uwielbiam grać w piłkę. Każdą moją wolną chwilę spędzałem na, na graniu w piłkę i może jeszcze za, W, tych, w tym młodszym wieku może jeszcze nie, nie spodziewałem się, że będę profesjonalnym piłkarzem na poziomie ekstraklasy, czy, czy w ogóle będę grał w seniorskiej piłce. Bardziej cieszyła mnie sama, sama gra w piłkę, tak? I jeszcze wtedy nie myślałem o przyszłości, tylko po prostu chciałem robić to w danej chwili. I kiedy dowiedziałem się, że mogę wyjechać do, do szkoły, w której głównym zadaniem będzie uczenie się i granie w piłkę, to, to się, ja się nie wahałem. Kwestia była tylko, czy, czy rodzice mi pozwolą, ale oni zawsze mnie wspierali w moich decyzjach i, i wiedzieli, że, że to jest coś, co, co kocham i, i mi pomagali w tym, tak? I myślę, że w Gwarku się nauczyłem bardzo dużo. Myślę, że to jest taki jeden z głównych klubów, w którym nauczyłem się y, taktyki, rozumienia piłki w trochę inny sposób niż, niż na podwórku. I dzięki temu łatwiej mi się teraz, w dzisiejszych czasach i w, ogólnie w seniorskiej piłce dostosowuje, dostosowuje do, do różnych taktyk, bo, bo tam w wielu, wielu różnych taktykach graliśmy, wiele różnych zachowań po prostu nauczył mnie, nauczyli mnie trenerzy i, i to mi zostało do dziś.
A był taki moment u Pana, że wiedział Pan, że będzie dobrym zawodnikiem i że będzie grał w Ekstraklasie? Że to będzie nie tylko, że, że to nie tylko mogą być marzenia, ale po prostu tak Pan czuł, że był taki moment, że Pan pomyślał tak, że będzie takim piłkarzem?
Powiem Ci szczerze, że do momentu, kiedy nie skończyłem liceum, to może to głupio brzmi, ale nie zastanawiałem się nad tym. Mimo że wiedziałem, że wielu znajomych tam gra w seniorskich już drużynach, czy gdzieś tam wchodzi do, do pierwszych zespołów pierwszej ligi czy ekstraklasy, to ja raczej się nie zastanawiałem. Po prostu wiedziałem, że, że tak czy inaczej muszę skończyć szkołę, wiedziałem, że nigdzie mi się nie spieszy i, i po prostu dopiero zacząłem się zastanawiać, co dalej, że, i zacząłem wierzyć, że bo to, że jestem, że sobie radzę, że, że dobrze mi idzie i jestem dobry, to od zawsze w siebie wierzyłem i wiedziałem, że, że to mi wychodzi. Ale tak naprawdę o seniorskiej piłce zacząłem myśleć dopiero w momencie, kiedy, kiedy skończyłem szkołę.
A był w Gwarku jakiś zawodnik, który dobrze się zapowiadał Pana zdaniem, a nie zaistniał w piłce seniorskiej, bo zrezygnował z piłki albo kontuzja mu się przytrafiła?
No było kilku takich, takich chłopaków, ale myślę, że takim najbardziej jaskrawym przykładem to chyba będzie Aleks Januszkiewicz. Mimo że trochę pograł w pierwszej lidze i nie wiem, czy w Ekstraklasie miał debiut, to jednak on, jak przychodziłem, zawsze się zapowiadał na taki bardzo duży talent, jeździł zawsze na, na mistrzostw, na kadrę Polski, pamiętam nawet chyba jakiś medal dostał z młodzieżowymi reprezentacjami. I, i po prostu gdzieś mu w pewnym momencie to się rozjechało i, i jednak tak jak zawsze, zawsze mówili, że on osiągnie wielki, wielki sukces, tak, tak gdzieś, gdzieś poszedł w drugą stronę.
Od początku grał Pan jako zawodnik ofensywny?
Chyba nie. Chyba gdzieś w czasach takich tych wczesnych jeszcze, gdzie te pozycje tak się mieszały, to ja potrafiłem być nawet stoperem przez chwilę, chyba nawet bocznym obrońcą. Tak myślę, że po, po tych pozycjach na początku skakałem, a później dopiero gdzieś stwierdziłem i ja, i trenerzy, że najlepiej mi będzie gdzieś w środku pomocy i tak jak jeszcze może w czasach nastolatkowych grałem niżej, czyli troszkę na takim środkowym pomocniku defensywnym powiedzmy, żeby, że częściej miałem piłkę. Tak w, z, z biegiem lat po prostu stawałem się, wiedziałem, że ta pozycja numer dziesięć to jest moja ulubiona pozycja i na niej się najlepiej czuję i najwięcej mogę dać drużynie.
Z Gwarka zawodnicy przechodzą przeważnie do Górnika Zabrze, a pan poszedł grać do Polonii Bytom. Chociaż był pan na testach w Górniku u trenera, u trenera Nawałki. Dlaczego nie wyszło?
Szczerze, to chyba jest pytanie też do mojego takiego tamtejszego menadżera, którego miałem w, w tamtym okresie, bo byłem na, na testach, tak jak mówisz, kilka dni w Górniku, trenowałem z pierwszą drużyną i później menadżer mi po prostu dał znać, że, że możemy jechać, spróbować się w, w pierwszej lidze, że to może będzie lepszym wyborem niż czekanie w Górniku i, i, i testowanie się, na, że tak powiem, w młodej ekstraklasie i, i, i w pierwszej drużynie, także że lepiej gdzieś zbierać szlify, już móc grać w drużynie w niższej lidze i ja wtedy, tak jak mówię, nie, nie, wcześniej nie miałem okazji się zastanawiać nad seniorską piłką, więc po prostu zaufałem i, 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 i tak zrobiłem, tak jak, tak jak mi zalecił.
Pamięta pan swój pierwszy mecz już w seniorach i bramkę?
Tak, pierwszy mecz seniorski w, w Polonii Bytom to, to nie był raczej do zapamiętania, bo przegraliśmy na Niecieczy chyba trzy zero. Ale w drugim meczu, już pierwszy mecz u siebie w, w Bytomiu, to strzeliłem bramkę i wygraliśmy wtedy z, z tamtejszym liderem, z Flotą Świnoujście, która była niepokonana przez długi czas, także to było, to było piękne przeżycie.
Po asyście Daniela Pier- Pietruchy.
A widzisz, no możliwe, bardzo, tak, możliwe, no bardzo możliwe.
Hmm. Chyba nie.
Czyli do, czyli dobrze powiedziałem, tak?
Tak, to tak, to tak.
A, no dobrze.
Przez, przez bramkę i mecz, tak.
No to dobrze.
Hmm. Chyba nie ciężko było panu przejść z juniora do seniora w tym pierwszym sezonie, bo grał pan średnio na mecz w sześćdziesiąt, sześćdziesiąt minut. A jak pan to wspomina?
No fajnie wspominam okres w Bytomiu. Co prawda ja tam byłem rok, czyli pół roku w pierwszej lidze, pół roku w drugiej lidze, ale bardzo fajnie wspominam, bardzo fajnego trenera, mieliśmy fajną szatnię i mm, mimo że spadliśmy z pierwszej ligi, to jednak już jak tam szedłem, to wiedziałem z, z czym się pisze, bo Polonia była wtedy na dole tabeli i, i raczej szans na utrzymanie wielkich nam nie dawali, a i tak przez większość sezonu myślę, że że gdzieś tam próbowaliśmy walczyć i, i naprawdę niewiele brakło, że, że moglibyśmy coś, coś fajnego jeszcze zrobić.
Później był pan w Miedzi Legnica, gdzie już mniej pan grał. Słyszałem, że trener Stawowy chciał pana zrobić z prawego, pana, z pana prawego obrońcę. Czy to prawda? I jak pan na to wtedy zareagował pan?
Nie, no nie sądzę, że trener Stawowy chciał ze mnie zrobić prawego obrońcę. Aczkolwiek na treningach grałem jako prawy obrońca, po prostu tak tyle mieliśmy ofensywnych zawodników i, i na moich pozycjach widocznie miał trener inne, że tak powiem, pomysły, że, że grałem tam, gdzie, gdzie było, że tak powiem, wolne miejsce i, i na treningach i w sparingach tak musiałem po prostu słuchać się trenera i, i grać.
Rozmawiałem na pana temat z, z pana kolegą ze Stali i Ruchu i powiedział mi, że jest pan bardzo, je, że jest pan bardzo dobry technicznie, lubi, lubi grę kombinacyjną, dużo pan widzi, głowa w górze, a przy tym skromny i inteligentny. I chciałem się zapytać, czy jest pan przykładem ciężkiej pracy czy talentu?
No to najpierw mi musisz powiedzieć, kto takie dobre słowa o mnie powiedział, bo muszę mu obiad postawić.
Pan, pan Rafał Grodzicki.
A kto? O kurde, no to wiszę, wiszę mu w takim razie, w takim razie mu wiszę obiad. A no nie wiem, od zawsze, tak jak mówię, całe moje życie to było może nie tyle ukierunkowane ku piłce, co po prostu w każdej wolnej chwili lubiłem grać w tą piłkę i myślę, że to spowodowało to, jaką mam dzisiaj technikę, jak bardzo mnie cieszy granie w piłkę.
Jakie miał pan pierwsze wrażenie wychodząc na boisko z Ekstraklasy w barwach Ruchu? Coś pana zaskoczyło? Tak pan sobie to wcześniej wyobrażał?
No troszkę mnie zaskoczyło, że, że się zestresowałem trochę i, i rzeczywiście jednak ten, w tym debiucie takim moim to było, czułem się, że, że nie jestem sobą i, i że widzę trochę mniej niż, niż zazwyczaj, ale na szczęście to był, to był tylko jeden taki mecz i, i, i już więcej się to nie powtórzyło.
Często pan ćwiczy rzuty wolne, bo kilka razy tak pan trafił do bramki. Na, przy, na, na, na przykład w Bytomiu strzelił pan bramkę w końcówce na jeden jeden przeciwko G K S-owi Katowice.
No tak, tutaj muszę przyznać, że lubię, lubię sobie pouderzać rzuty wolne. Wydaje mi się, że mam je na niezłym poziomie, chociaż tutaj w Górniku tylko w sparingach na razie mogłem to pokazać, bo, bo w Ekstraklasie jeszcze z rzutu wolnego nie strzeliłem. I mam nadzieję, że to już bardzo szybko przede mną i, i, i naprawdę zależy mi na tym, żeby tak strzelić, bo, bo w Stali wiele bramek tak udało mi się strzelić, w poprzednich klubach tak samo. I, i, i muszę jakoś wykorzystać że ten mój atut.
Dobra, czytałem, że gdy Raków był jeszcze w drugiej lidze, to miał pana chęć kupić, ale wtedy pan Michał Świerczewski zadecydował wziąć kogoś innego, to prawda?
Nie wiem, nie wiem, czy to pan prezes zadecydował, czy wtedy tamtejszy trener, ale no było tak, było tak, że nawet nie pamiętam do końca, w którym momencie to było, ale, ale byłem trzy dni w, w Częstochowie i też wydawało mi się, że, że jadę tam podpisać już kontrakt i zostać w drużynie, a, ale coś tam wtedy poszło, poszło nie tak, nie pamiętam, czy to trener właśnie, czy prezes się rozmyślił i, i finalnie do tego, do tego transferu nie, nie doszło, choć, choć tak jak mówię, jechałem tam z przekonaniem, że, że dojdzie, ale tak się potoczyło moje życie, mówię, nie ma, nie ma tego złego, bo jestem tu, gdzie jestem dzisiaj i, i nie mam czego żałować.
Gdy, gdy ze Stalą grał pan tak dobrze, to czuł pan taką rywalizację w pierwszej lidze o najlepszego zawodnika z Łukaszem Grzeszczykiem, bo podobna pozycja i dużo mieliście bramek i asyst.
No, powiem szczerze, że ja zawsze, jak szczególnie w Stali, gdzie, gdzie czułem, że, że jesteśmy mocni my jako drużyna i, i ja indywidualnie czułem się mocny, także zawsze chciałem po prostu być i najlepszym strzelcem, i najlepszym asystentem w lidze i, i do tego dążyłem. Może to brzmi za hura optymistycznie, ale no jednak ja, ja lubię mieć takie wysokie cele i tak jak celowałem na początku w, w bramki i asysty, jeżeli mówimy o indywidualnych statystykach, że żeby mieć dwucyfrową liczbę bramek i asyst, tak zawsze gdzieś zerkałem na tego, kto ma najwięcej, żeby, żeby go gonić albo uciekać.
Jest jakiś zawodnik, przeciwko komu grało się panu najciężej w środku pola w pierwszej lidze albo teraz w Ekstraklasie?
Bardzo nie lubiłem szczerze grać na, w Piaście na Sokołowskiego, bo się trochę znamy i on bardzo dobrze czyta grę i na niego nie lubiłem grać, a obecnie w tym sezonie najciężej mi się chyba grało na Karlströma z Lecha.
Dobrze. Czytałem, że wszyscy pana pytali, dlaczego tak późno pan wrócił do Ekstraklasy. Chciałem się zapytać, czy, czy te powiedzmy dwa albo rok w pierwszej lidze coś panu dały, czy gdyby wtedy pan przeszedł ligę wyżej, to też by był pan dobrym zawodnikiem i by sobie pan poradził?
No nie wiem, tak życie piłkarza ma, ma różne scenariusze, nigdy nie wiesz kiedy, że tak powiem, ci będzie ten twój moment, tak? Ja myślę od kilku lat dawałem sygnały, że, że jestem gotowy spróbować, spróbować wyżej, ale po prostu byłem może nie tyle związany, co miałem kontrakt ważny, byłem ważnym zawodnikiem, ważną częścią w Stali i rozumiałem to, że, że i byłem, w Stali byłem potrzebny, a nikt nie był na tyle zdecydowany, żeby, żeby mnie, mnie wykupić.
tak się, tak się moja, moje życie, moja kariera potoczyła, że, że trafiłem do Górnika i bardzo się z tego cieszę, bo, bo te ostatnie dwa lata może wynikowo, może wynikowo nie są jakieś super, ale myślę, że ten krok jakiś tam do przodu robimy i, i jako drużyna, i ja indywidualnie, tak jak na początku też powiedziałem, że z każdym rokiem, z każdą rundą chcę być, chcę być lepszy, tak myślę, że w tym roku jestem lepszy niż byłem w zeszłym roku i my jako drużyna też, że skończymy wyżej niż, niż skończyliśmy w zeszłym roku.
Miał pan może ofertę z zagranicy, bo coraz więcej zawodników wyjeżdża. I do jakiej ligi chciałby pan przejść?
Ja, moim marzeniem chyba zawsze było zagranie, może dziwnie to zabrzmi, ale w, w M L S w Stanach, ponieważ ja jestem fanem, e, e, lubię oglądać i, i, i filmy, i seriale jakichś amerykańskich produkcji i chciałbym kiedyś też trochę, trochę Stany też pozwiedzać, a myślę, że to by było idealne rozwiązanie, gdybym mógł grać, w, gdzie, gdzie tam żyją sportem, żyją, te, te liga też jest super opakowana, czyli jest ta atmosfera wśród kibiców i, i, i przy okazji mógłbym, moglibyśmy razem z rodziną troszkę, troszkę pozwiedzać.
Dobrze. Y, nie umie pan strzelać brzydkich bramek, a to do tego rzutu wolnego, a to lobem nad bramkarzem. Tak na sprycie. A ma pan taką swoją ulubioną, najładniejszą?
Nie wiem, wiesz co, no, chciałbym czasem strzelać więcej tych brzydkich bramek, bo to by liczy się bramka, nie, nie liczy się, czy ona jest ładna, czy, czy brzydka. A myślę, że taką najładniejszą moją bramkę to, to jeszcze mam przed sobą, bo wiem, jak, jaka ona chce, żeby była i, i spróbuję, już próbowałem kilka razy. Jeszcze mi się to nie udało, ale jak mi się uda, to, to ci powiem, że to była ta.
Dobrze. Ym, a ja mam takie właśnie trzy. Polonia Bytom z Rozwojem Katowice, zejście z lewej strony do środka i strzał przy dalszym słupku, to jedna była.
Mhm.
Ym, druga to będzie Stal ze Zniczem w drugiej lidze, pierwszy pana gol w Stali. A trzecia to y, Stal G K S Tychy, dostał pan piłkę od obrońcy, od, do przeciwnika i strzelił pan pod poprzeczkę wtedy.
Ko- kojarzę, kojarzę te trzy bramki. No trochę, trochę tych ładnych bramek z dystansu strzeliłem i, i, i fajnie. Mam nadzieję, że, że jeszcze wie, wiele przede mną, ale myślę, że tak, mogę się zgodzić, bo te, te pierwsze bramki w nowych klubach na pewno zawsze są, są ważne, są fajne. Tak samo pamiętam tutaj moją pierwszą bramkę w Górniku, którą strzeliłem z Jagiellonią i myślę, że to będzie, to też jest jedna z ważniejszych moich bramek takich, bo, bo te emocje są wtedy naprawdę podwójne.
Dobrze, teraz moje y, ostatnie podstawowe pytania. Y, najcięższy i najlepszy pana mecz? Ogólnie.
Najcięższy, najlepszy,
Może być z pierwszej ligi, z Ekstraklasy, obojętnie.
mój najlepszy mecz?
Tak, i pana najlepszy mecz i no, najlepszy pana mecz. I najcięższy, i najcięższy.
No i to nie wiem, to ciężko tak. Myślę, że tu w Ekstraklasie w Górniku to jeden z moich lepszych meczów to może Lechia z zeszłego sezonu, Legia, jak wygraliśmy na Łazienkowskiej. No myślę, że może Zagłębie ostatnio, dwa tygodnie temu. Któryś z tych, z tych spotkań, gdzie czułem, że czułem, że czułem się mocny. A najcięższy mecz, no to myślę, że to będą te mecze, których przegraliśmy, typu pierwszy mecz na Pogoni Szczecin, pierwszy mecz w sezonie to, to był ciężki, bo, bo nam nie wyszło, a Pogoń wtedy wydawała się na bardzo dobrym, nadal nie tylko wydawała się, bo jest bardzo dobrym zespołem, ale no wtedy nie, nie, nie mieliśmy punktu zaczepienia.
Ma pan jakieś przesądy albo rytuały przed meczami?
Ja raczej taki nie jestem bardzo przesądny, muszę przyznać, ale czy mam jakieś przesądy? Nie, jakichś takich konkretnych chyba nie mam takich, że, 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 że robię coś, coś zawsze. Jak są... Nie, nie, nie mam. Nie mam, nie mam żadnych takich konkretnych.
Ulubiony pana bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik. Ogólnie z dzieciństwa, z teraz.
Jak? Bramka, każda pozycja, tak?
Tak, bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik.
Oj, nie wiem, to, to na dzisiaj to ciężko mi powiedzieć. Mam, teraz tu mam, mam wielu przyjaciół tutaj i w Ekstraklasie, i w niższych ligach i myślę, że to są moi ulubieni zawodnicy na, na konkretnych pozycjach. I tak ze, ze świata to myślę na dzień dzisiejszy to, to może jakiś, może De Bruyne, Modric, Modric, o, Modric będzie moim ulubionym takim na, na świecie.
Mm, dobrze. Gra pan w FIFA albo Football Managera?
Nie, grywałem wcześniej, jeszcze dwa lata temu grywałem i w to, i w to, ale ze względu na troszkę, trochę brak czasu zaprzestałem z Football Managerem, a, a FIFA porzuciłem przez emocje z nią związaną, ponieważ za dużo mnie to kosztowało nerwów i, i mówię, nie ma co się, nie ma co się złościć, tylko i, i dwa lata temu przestałem grać w FIFA.
A dobrze. A jak, pan, a jak panu idzie w Fantasy Ekstraklasa?
A tak średnio najeżdżać. Kurczę, tak ten kapitan, więcej wymagam od niego i, i tak nie, do końca, nie zawsze, nie zawsze punktował, tak, ale myślę, że, że nie jest, nie jest źle.
Może się kiedyś przełamie.
Tak, no co jakiś czas się przełamuje, ale za rzadko, mógłby trochę częściej.
A gra pan jeszcze w Fantasy pierwszą ligę?
Nie, w tym, w zeszłym sezonie grałem, ale w tym, w tym już, w tym sezonie nie, nie, nie zdążyłem.
Dobrze. Ulubiony pana serial albo film jest zespół muzyczny bądź wykonawca.
Wykonawca to będzie Kękę, ponieważ on jest ode mnie z osiedla, sąsiad, że tak powiem, także z Radomia trzeba wspierać lo- lokalnych muzyków i, i to jest, bardzo lubię słuchać jego muzyki.
A film i serial? Ciężko, ja bardzo dużo, nie, nie, nie wybiorę jednego teraz tak na szybko, bo, bo mówię, ja jestem fanem oglądania i, i ja z, i moja żona lubimy oglądać i filmy, i seriale i oglądamy w każdej wolnej chwili, to, to staramy się coś oglądać i, i, i dużo tego jest.
Jakie ma pan hobby?
Hobby. No myślę, że to coś związanego właśnie z, ze spędzaniem wolnego czasu w podróżu, w podróżowaniu i to nie po jakichś tam egzotycznych kierunkach, tylko też tu w Polsce i, i też niedaleko za granicą i myślę, że takie w wolnej chwili też lubię oglądać właśnie seriale i filmy.
I tak na koniec, czy, to, czy w top pięć zawodników tego sezonu wpisałby się pan na listę? Tak jak, y, tak jak pan czuje to osobiście.
Nie no, w top pięć chyba nie. Myślę, że był to mój lepszy sezon. Myślę, że i, i zarówno był lepszy liczbowo i, i równiejszy, ale, ale chyba w top pięć to, to nie. Ale za rok, za rok, za rok powalczę.
No to moje top pięć teraz Ekstraklasy to będzie Ishak, Amaral, Ivi Lopez, Grosicki, no i pan.
O, to bardzo mi miło. Ja jednak zawsze jestem trochę bardziej krytycznie do siebie nastawiony i wiem, że, że stać mnie na więcej, ale dziękuję bardzo, miło mi.
Ym, ym, dobrze. Dziękuję bardzo za poświęcony mi czas. Moim waszym gościem był Bartosz Nowak, piłkarz Górnika Zabrze. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję, nie ma sprawy. Pozdrawiam.
Subskrybujcie z dzwoneczkiem. Pa!